Jak przypadkiem wynalazłam tampony, ratując żołnierzy w czasie wojny. Byłam pielęgniarką w armii podczas II wojny światowej. Pewnego dnia przyszedł do nas żołnierz z poważną raną na ramieniu. Szybko chwyciłam opatrunki i zaczęłam owijać jego ramię, żeby zatrzymać krwawienie. Po kilku minutach zauważyłam, że opatrunki zrobiły się czerwone. Myślałam, że zawiodłam i że żołnierz umrze, ale potem zauważyłam, że krwawienie ustało. Opatrunki wchłonęły krew i stworzyły rodzaj uszczelnienia wokół rany. Zrozumiałam, że przypadkiem stworzyłam nowy rodzaj opatrunku, który szybko zatrzymuje krwawienie. Zaczęłam robić więcej takich opatrunków i stosować je na innych żołnierzach. Działały za każdym razem. Po wojnie zabrałam mój wynalazek do Stanów Zjednoczonych. Pokazałam go firmie produkującej opatrunki i byli pod wrażeniem. Chcieli kupić mój wynalazek, ale odmówiłam. Chciałam mieć pewność, że moje opatrunki będą używane do ratowania życia, a nie tylko do zarabiania pieniędzy. Założyłam własną firmę i zaczęłam produkować moje opatrunki. Stały się bardzo popularne i były używane w szpitalach na całym świecie. Pewnego dnia przyszła do mnie kobieta i powiedziała, że używała moich opatrunków, żeby zatrzymać miesiączkę. Powiedziała, że działają lepiej niż cokolwiek innego, co próbowała. Zrozumiałam, że mój wynalazek można używać do znacznie więcej niż tylko zatrzymania krwawienia. Zaczęłam produkować moje opatrunki w różnych rozmiarach i kształtach i reklamować je jako tampony. Stały się bardzo popularne i są używane do dziś.